Kalkal w mitologii sumeryjskiej jest postacią niezwykle tajemniczą, której imię pojawia się głównie w kontekście starożytnych hymnów, mitów oraz eposów zapisanych na glinianych tabliczkach z okresu trzeciego tysiąclecia przed naszą erą. W tekstach sumeryjskich Kalkal przedstawiany był jako strażnik boskich bram oraz opiekun wstępu do sfery niebiańskiej, gdzie przebywali najpotężniejsi bogowie. Jego postać otoczona była aurą sekretu, gdyż pełnił funkcję tego, który stoi na straży porządku boskiego, pilnuje dostępu do miejsc świętych oraz rozstrzyga, kto ma prawo zbliżyć się do boskich tronów. W najstarszych mitach Kalkal pojawia się u bram pałacu boga Enlila, który był jednym z najwyższych bogów w panteonie sumeryjskim, związanym z niebem, ziemią, wiatrem oraz przeznaczeniem. Enlil rezydował w wielkim boskim przybytku zwanego Ekur, który znajdował się w Nippur i był uważany za centrum świata w mitologii sumeryjskiej. Kalkal pilnował bram Ekur i był bezpośrednim sługą oraz strażnikiem Enlila. W niektórych zapisach określano go jako strażnika Wielkiej Bramy, który miał moc zatrzymania każdego śmiertelnika czy ducha, który próbowałby przekroczyć próg świątyni bez zgody bogów. Kalkal symbolizował zatem nie tylko straż fizyczną, lecz również porządek kosmiczny oraz prawość, stanowiąc ucieleśnienie prawa boskiego, które oddzielało śmiertelników od boskości. Każdy, kto chciał wejść do miejsca świętego, musiał być czysty duchowo oraz przestrzegać zasad rytualnych, a Kalkal decydował, czy daną osoba spełnia te kryteria. Jego obecność gwarantowała ochronę boskiego sanktuarium przed nieczystością, chaosem oraz niepowołanymi wpływami. W niektórych hymnów sumeryjskich, zwłaszcza poświęconych Enlilowi, Kalkal pojawia się jako postać, która nie tylko stoi na straży, ale także wykonuje zadania posłańca. Potrafił przenosić informacje między boskimi sferami a ziemią, pilnując przy tym, by przekazy były zgodne z wolą nieba. Jako strażnik bramy Ekur był także obecny przy sądach boskich, w których Enlil rozstrzygał losy królów, miast oraz całych narodów. Kalkal był świadkiem wydawania boskich wyroków i zapewniał, że decyzje podjęte przez bogów pozostaną nienaruszone przez zewnętrzne siły. W niektórych tekstach Kalkal jest również wymieniany jako towarzysz bogini Ninlil, małżonki Enlila, pełniąc funkcję strażnika w czasie jej podróży do podziemi lub do innych miejsc świętych. Jego rola nabierała wówczas charakteru przewodnika i opiekuna, który chronił boginię przed niebezpieczeństwami, strzegł jej czci oraz dbał o nienaruszalność boskiego autorytetu. W symbolice sumeryjskiej Kalkal reprezentował nienaruszalność prawa boskiego oraz granic pomiędzy sakrum a profanum, pomiędzy boską czystością a ludzką słabością.
Jego postać odzwierciedlała porządek kosmiczny, który był fundamentem życia w starożytnej Mezopotamii. Dla mieszkańców miast takich jak Nippur, Kalkal był gwarantem, że boska harmonia pozostanie niezachwiana, a święte miejsca będą chronione przed zakłóceniem. Kult Kalkała nie był rozbudowany na poziomie rytualnym, nie przysługiwały mu świątynie ani odrębne kapłaństwo, gdyż był przede wszystkim funkcjonariuszem w hierarchii boskiej służby. Jednak jego imię pojawiało się w pieśniach i hymnów jako symbol nieprzekraczalnej granicy między ludźmi a bogami. Był przypomnieniem o boskim majestacie, o prawie, które rządziło światem, oraz o konieczności respektowania granic duchowych ustanowionych przez bogów. W kulturze sumeryjskiej, w której ogromną wagę przykładano do porządku społecznego i rytualnej czystości, Kalkal stanowił wzorzec lojalności wobec boskiego ładu. Jego obecność w mitach podkreślała, że nawet bogowie potrzebują strażników dla zachowania równowagi świata, a nikt, nawet istoty duchowe, nie mogą przekroczyć boskich bram bez pozwolenia. Kalkal, strażnik niebios, pozostał symbolem czystości boskiego sanktuarium, opiekunem porządku i świadkiem wiecznej sprawiedliwości, która była fundamentem kosmicznego istnienia. Zgodnie z sumeryjską kosmologią świat bogów był miejscem, gdzie podejmowano decyzje dotyczące losów całej ludzkości oraz ustalano prawa rządzące przyrodą, życiem i śmiercią. Kalkal poprzez swoją obecność przy bramach Ekur pilnował, aby dostęp do tych decydujących o losach świata miejsc mieli wyłącznie bogowie lub osoby przez nich wybrane. To on decydował, kto może przejść przez bramę, a kto musi zostać odrzucony, co sprawiało, że stał się jednym z najważniejszych gwarantów czystości duchowej oraz bezpieczeństwa boskiej rady. Kalkal odgrywał również ważną rolę w utrzymywaniu równowagi między niebem a ziemią, gdyż nikt nie mógł wnieść do świata bogów ludzkich trosk, chorób, nieczystości ani buntowniczych idei, które mogłyby naruszyć święty porządek. W ten sposób zapewniał ochronę przed chaosem, który dla Sumerów był największym zagrożeniem, symbolem powrotu do pierwotnego stanu bezładu sprzed stworzenia świata. Strażnik Kalkal był jednym z kluczowych filarów ochrony tego, co święte, przed zniszczeniem przez nieczyste siły. Rola Kalkała miała także wymiar ceremonialny, ponieważ każda ważna decyzja, jak na przykład wyniesienie króla na tron, błogosławieństwo dla miasta czy zezwolenie na wprowadzenie nowych praw, wiązała się z rytualnym wejściem do Ekur. Każdy taki rytuał wymagał przejścia przez bramy strzeżone przez Kalkała, co symbolizowało duchowe oczyszczenie, oddanie się boskiej woli oraz potwierdzenie lojalności wobec porządku ustanowionego przez Enlila. Kalkal poprzez swoją straż sprawiał, że akt przejścia do świata bogów nie był zwykłym wydarzeniem, lecz rytuałem potwierdzającym nierozerwalną więź między bogami a ludzkością. Obecność Kalkała w micie sumeryjskim przypominała wszystkim o konsekwencjach lekceważenia boskiego ładu.
Każda próba wtargnięcia do świętego miejsca bez jego zgody mogła skończyć się karą nie tylko dla jednostki, lecz również dla całej społeczności. W ten sposób Kalkal reprezentował zasady odpowiedzialności, czystości duchowej oraz respektowania granic wyznaczonych przez boskie prawo. Był symbolem tego, że nie wszystko, co boskie, powinno być dostępne dla człowieka, a także tego, że między sakrum a codziennym światem musi istnieć nienaruszalna granica. Dzięki swojej roli Kalkal pomagał utrzymać stabilność nie tylko w świecie bogów, lecz także w świecie ludzi. Sumerowie wierzyli, że zakłócenie ładu boskiego prędzej czy później skutkowałoby katastrofą dla całej ziemi, dlatego postać Kalkala budziła respekt i była wyrazem zaufania do porządku ustanowionego od stworzenia świata. Jego istnienie przypominało, że tylko pokora, rytuał oraz szacunek wobec boskich praw pozwalają ludziom funkcjonować w harmonii ze wszechświatem. Kalkal, jako strażnik ładu boskiego, był niezastąpionym elementem kosmicznej równowagi, bez którego świat mógłby pogrążyć się w chaosie. Stał się archetypem opiekuna świętości, bez którego nie byłoby możliwe utrzymanie spokoju, sprawiedliwości i porządku zarówno w niebiańskich sferach, jak i na ziemi. Jego obecność gwarantowała, że decyzje bogów były podejmowane w przestrzeni nieskażonej przez wpływy chaosu, a porządek świata pozostawał nienaruszony przez niesprawiedliwość, zło oraz nieposłuszeństwo.